Jak zwykle na konie? No dobra, mam skakiwać?
Tak.
Jak to było? Jeszcze raz. Sorry, mały.
Rozpędź się troszkę i... No lepiej, lepiej, ale bardziej użyj tych nóg.
Czekaj, dobra, muszę się wybić w progu.
O, bardzo ładnie teraz skoczyłaś, bardzo ładnie.
Widzisz, niepotrzebnie go myłam.
I potem lewa noga, tak, lepiej byś się błota trzymała, masz rację.
<laughs> Zdecydowanie.
Ładnie skoczyłaś, ładnie skoczyłaś, ale powiem ci, że dupa została. Ciężar, jak już skakujesz, od razu staraj się lewą nogę przerzucić.
Tam było jakoś łatwiej. Przecież nie miałam takiego rozbiegu.
O, pięknie, pięknie i lewa noga. Super, super, super. Było bardzo blisko. No widzisz, włączyć nagrywanie i od razu Maria.
Gdzie jest mój kask?
<laughs>
Sobie uświadomiłam, jak to wysoko jest.
No straszliwe, nie?
Dobry koń.
Dobrze, teraz kucnij na nim.
Jak to kucnij na nim?
No, a jak się kuca?
No jak, na koniu?
Tak.
Ja mam kucnąć, tak?
No.
Okej.
Ale no, ale nie kucasz teraz.
To co robię?
Stopy masz mieć na jego grzbiecie. Stopy na grzbiecie.
Naprawdę?
Nie kolana, stopy.
Tak?
Teraz klęczysz na nim.
Dobra, to <laughs> jak ja mam kucnąć?
No stopy, stopy, o stopy, tak, wiemy gdzie mamy stopy, dokładnie.
Stopy! Co ty mówisz? Ale gdzie to miejsce jest na to, żeby ja stopy?
O tu i z drugiej strony też. Delikatna bądź dla niego.
No staram się. Jak można kucać na koniu delikatnie?
Ułóż te stopy pewnie. Szczególnie tą lewą bliżej. Lewa bliżej środka.
Okej.
Dobrze, i teraz wstań powoli.
No nie! Żartujesz, no na pewno nie.
Nie.
Nie wstanę, nie.
Tak, tylko źle miałaś stopy ułożone.
Nie wstanę.
Miałaś źle stopy ułożone.
Nie wstanę na koniu bez kasku, nie ma takiej opcji.
Czteroletnie dzieci to robią.
Ja nie stanę.
Bez kasku.
Nie stanę.
Ups, powiedziałem to?
<laughs> Nie no jak?
Dawaj.
Maurus.
Tylko sobie... Wow, zleciałaś z konia, wow.
Dobry koń.